Historia kościoła w Wilkowie sięga czasów średniowiecza. Gotycka świątynia, której pozostałości skrywają fundamenty obecnej budowli, poświadczona została już w 1357 roku. Pierwotnie była pod wezwaniem Wszystkich Świętych. Powstanie obiektu przypadło na lata rządów diecezji wrocławskiej biskupa Przedsława z Pogorzeli. Osada Wilków, której ówczesna nazwa brzmiała Wilkau, była miejscem postoju dla kupców wędrujących taborami z Wielkopolski na Śląsk. W 1524 roku miejscowi przeszli na luteranizm. Odtąd aż do połowy XVII stulecia kościół należał do gminy ewangelickiej. Z tego okresu zachowały się dwie późnorenesansowe płyty nagrobne rycerzy z wilkowskiej gałęzi śląskiego rodu von Loss. Całopostaciowe wizerunki szlacheckie nieznany rzeźbiarz ukazał w zbrojach z pałaszem u boku. Jedną z płyt wmurowano w kruchcie świątyni, drugą w dolnej kondygnacji wieży na zewnątrz kościoła. Na mocy rezolucji cesarza Ferdynanda III Habsburga z 1654 roku budowla znalazła się ponownie w rękach katolików. Kościół otrzymał nowe wezwanie świętego Jana Nepomucena. Osoba patrona straconego w nurtach rzeki Wełtawy została nieprzypadkowo wybrana w okolicznościach zagrożeń powodziowych regionu Wilkowa. Figura świętego Jana Nepomucena, wykonana w drewnie i polichromowana, znajduje się w zwieńczeniu ambony w prezbiterium kościoła. Wymownym atrybutem jest trzymana w dłoni męczennika zamknięta kłódka, symbolizująca zachowaną tajemnicę spowiedzi. Wojny nie omijały Wilkowa. Na przestrzeni wieków kościół był wielokrotnie plądrowany i niszczony. Po wojnie między Austrią a Prusami, nazywanej siedmioletnią, za sprawą Ludwika Ferdynanda Lichnowskiego odbudowano zniszczoną świątynię. Wówczas do korpusu nawy dobudowano barokowo-klasycystyczną wieżę dzwonnicy. Wydarzenie upamiętnia chorągiewka z datą 1769 na szczycie sygnaturki wieży oraz okolicznościowa tablica w prezbiterium, opatrzona kartuszem herbowym Ludwika Ferdynanda Lichnowskiego. We wnętrzu kościoła zwraca uwagę rokokowa dekoracja trójkondygnacyjnego ołtarza głównego ze współczesnym wizerunkiem Matki Bożej Częstochowskiej. Z pierwotnej dekoracji przetrwały jedynie ornamentalne obramienia, figury anielskie z obu stron oraz figurki aniołków w jego zwieńczeniu.
Architektura kościoła, dość uproszczona, ograniczona została do trzech luźno ze sobą powiązanych elementów. Korpusu nawy na rzucie prostokąta, nakrytego dachem dwuspadowym, prostokątnej zakrystii przylegającej do części ołtarzowej oraz czterokondygnacyjnej wieży zwieńczonej smukłą latarnią. Niespotykane w czasach późnego baroku i dekoracyjnego rokoka prymitywne rozwiązania przestrzenne oraz prostota dekoracji ściennych na pierwszy rzut oka wywierają wrażenie prowincjonalnie zapóźnionych. Być może jednak intencją fundatora było przywołanie wielowiekowej, starszej bo gotyckiej tradycji tego miejsca, zanim nastały wojny, kataklizmy i epidemie nawiedzające Wilków. W dzieje wilkowskiego kościoła wpisała się jeszcze jedna tragiczna historia. 25 marca 1945 roku podczas ofensywy wojsk radzieckich zamordowany został ówczesny proboszcz parafii, ksiądz Jerzy Michalec. Stanął on w obronie napastowanych przez czerwonoarmistów dziewcząt. Żołnierze zastrzelili księdza, organistę i jego małoletnie córki Urszulę i Barbarę. Takie bestialstwa nie były odosobnione na terenach Dolnego Śląska zdobywanych przez Armię Czerwoną. Ofiarami stawała się zarówno niemiecka, jak i polska ludność cywilna. Na pamiątkę tego wydarzenia obok świątyni w dawny, prawdopodobnie XIX-wieczny nagrobek wmurowano tablicę pamiątkową, a obelisk stał się pomnikiem męczeństwa wpisanym do rejestru zabytków. Odwiedzając kościół w Wilkowie, warto zatrzymać się w tym miejscu, snując refleksję o ludziach, którzy tworzyli historię miejscowości.